Stańmy w lekkim rozkroku. Z wdechem opuszki palców wędrują wzdłuż ścieżki dla meridianu wątroby, aż pod żebra. Z wydechem wypychamy dłonie, uginając lekko kolana. Ramiona unoszą się, jakby chciały objąć drzewo i spokojnie opadają. Wątroba odnosi się do energii drzewa, wiosny. Połączona jest z wizją, planami na przyszłość. To jak architekt naszego ciała. Stymulując jej pracę, pomagamy, by marzenia stały się bardziej zakorzenione w rzeczywistości, by zakwitły, dojrzały latem, przyniosły nasiona jesienią, by zapewnić kwiat wiosną. Dotykamy ciała z obecnością, jakby dłonie prowadziły dialog. Troszczymy się o ciało, jego wrażliwość, o informacje, które przez nas przepływają. Qigong to piękna wewnętrzna praca. Wracamy do tego, co dla nas znaczy harmonia, równowaga, pokój. To czas, by pielęgnować swoje życie, czas odrodzenia i kreacji.